Nam zależy na tym, żeby przede wszystkim uczyć podchodzenia do informacji krytycznie, ale także do rozróżniania bardziej autorytetów, bo w dzisiejszym świecie mamy problem właśnie z tym, żeby ślepo nie wierzyć ludziom, którzy uważają, że znają się na wszystkim. Więc wiara w to, że ktoś z ekranu, kogo lubimy, kto jest influencerem, kto jest celebrytą, powie nam, tak jest, bo ja słyszałem, wiem, posługując się różnymi technikami, na przykład zwykłą plotką. To nie ufajmy ludziom tylko dlatego, że ich lubimy i nie zawsze ci, którzy myślą, że się na wszystkim znają, na wszystkim się znają.
To jest chyba w ogóle problem, największy problem mediów. Przekazywanie jako informacji opinii różnych osób, już nawet nie samych dziennikarzy czy komentatorów, prawda? Komentatorzy, ich praca na tym polega, że mają komentować tę rzeczywistość, a dziennikarze jako tacy powinni przede wszystkim informować.
Jeżeli chodzi o zachowanie obiektywizmu, no to tutaj też pozostawiamy tą <clears throat> decyzyjność, jeżeli chodzi o to, jakich źródeł korzystamy, każdemu z obywateli. Chodzi o to, żeby zdawać sobie też sprawę z istnienia baniek informacyjnych, baniek filtrujących, a więc tego, że w pewien sposób te rzeczy, które my oglądamy na co dzień, one są sprecyzowane, one są dostosowane do naszych preferencji, to różnych, czy politycznych, czy religijnych, czy światopoglądowych. I po prostu zdawanie sobie sprawy z tego, że tak jest, bo to fakt, sprawia, że będziemy z większym obiektywizmem, być może i taki jest też nasz cel, podchodzili do tego, co widzimy. Będziemy zdywersyfikowanie tych źródeł informacji po prostu jest elementem budowania krytycznego myślenia i podchodzenia do informacji nie zawsze jako pewnik i jedyna prawda, ale do tego, żeby uczyć się odróżniać też fakty od opinii i to jest właśnie w tym wszystkim kluczowe.
Nasza misja skupia się przede wszystkim na tym, aby podejmować różnego rodzaju współpracę, ponieważ wiemy, że w grupie jesteśmy silniejsi. Między innymi współpraca z Naukową Akademicką Siecią Komputerową, Stowarzyszeniem Demagog czy Polską Agencją Prasową umożliwia nam informowanie różnych grup odbiorców na temat zjawiska fake newsów, na temat tego, w jaki sposób skutecznie odróżniać informacje prawdziwe od informacji fałszywych. Obecnie widzimy, że młodzież niestety sięga głównie po informacje znajdujące się w mediach społecznościowych. To ogromne zagrożenie. W tym momencie też granica pomiędzy dziennikarzami a obywatelami zaciera się. Każdy z nas może publikować różnego rodzaju informacje. Z jednej strony jest to szansa, z drugiej zaś ogromne zagrożenie.
Problem z rozróżnianiem faktów od opinii to jest problem, który należy jak najszybciej zaadresować, mówiąc tutaj już o najwcześniejszych latach edukacji. Też staramy się to robić właśnie w naszych kampaniach i w naszych Szkoleniach adresowanych do najmłodszych, do tego, że to, co mówi nam kolega, koleżanka, to niekoniecznie musi być fakt, ale raczej właśnie opinia.
Tego próbujemy od początku uczyć naszych studentów, odróżniania faktów od opinii, a więc informowania i komentowania. Na ile nam się to udaje, to widać pewnie w mediach, ponieważ wielu naszych absolwentów pracuje w mediach. Te media są bardzo zróżnicowane i często niestety, mimo naszych starań, nie zawsze się udaje wpojenie tego, żeby wyraźnie oddzielać informacje od opinii. To jest chyba w ogóle problem współczesnych mediów i nie tylko mediów, bo na co dzień mamy z tym do czynienia, że ludzie mylą fakty z opiniami.
Jeżeli chodzi o naszą rolę, to naszą rolą jest budowanie świadomości. To jest pierwszy krok do tego, żebyśmy byli bardziej odpowiedzialni też w naszych własnych zachowaniach w mediach społecznościowych czy w ogóle w infosferze, bo często mówi się, że no właśnie to wszystko wina mediów społecznościowych, bo tam siedzimy tam za długo, ale nie zmienimy tego, że siedzimy tam długo, więc jeżeli już jesteśmy w mediach społecznościowych, to ważne, żeby odpowiedzialnie z nich korzystać. My tutaj staramy się kłaść nacisk właśnie na to, żeby do wszystkich grup wiekowych, bez względu na to, czy mówimy o czwartoklasistach, czy mówimy o słuchaczach Uniwersytetu Trzeciego Wieku, docierać z tym przekazem, który jest bardzo prosty, żeby nie dać się nabrać na wszystko, nie wierzyć we wszystko, co widzimy w mediach społecznościowych.